Za nami jest ta latarnia. Ale w nocy jak się fajnie świeci i tak obraca się, nagramy wam wieczorem dzisiaj, pokażemy wam, jak to wygląda. Mega fajny widok.
A tuż za nią jest oczywiście morze, idziemy zobaczyć.
Idziemy, no. I już na drugiej stronie. <laughs> Słuchajcie, no niesamowite to jest, że tutaj nie ma nikogo. Plaża jest pusta, nie ma nikogo, co nie? W ogóle.
Tu jest właśnie fajnie poza sezonem, dlatego my nad nasze polskie morze zawsze jeździmy. Jesień, zima, wiosna.
Tak.
Bo w lato to wiadomo. No i Jarosław jak obiecał, morsuje do kolan. <laughs> Jaka woda?
Cieplutka. <laughs> No, daj spokój.
Nie dla nas morsowanie.
Hejka!
Cześć, dzień dobry. Jest godzina 17. Piątek, piąteczek, piątunio, a my co jak zwykle? Wyjeżdżamy.
Wyjeżdżamy nad morze.
Dzieci do dziadków, a my tym razem spędzimy sami, ale jeszcze tutaj z nami są, tak więc odstawiamy i wyruszamy. Bądźcie z nami, jeszcze sami nie wiemy, w które miejsce nad morze.
Przed siebie.
I co, jest woda?
Co ty, brak wody, nie? <laughs> Jeszcze zimowe warunki pozakręcali pewnie.
O.
Jedziemy szukać kolejnego mopa po drodze. <laughs> Znaleźliśmy obok drugi. Słuchajcie, na trasie Szczecin-Kołobrzeg jest taki mop i tu jest stacja paliw MOL. No i tam przy tym kranie nie ma, jest zakręcone, ale tutaj dalej jest taka pompa.
No ale zobacz, czy działa.
Idę zobaczyć. No nie.
Chwila prawdy. Uhu.
Tak?
Jednak coś ciężkiego niesie.
No jest woda w środku, jest kran, także bez problemu można sobie postawić konewkę na ziemi i nalać.
Skąd masz?
Taki kran jest nie w zlewie, tylko pod zlewem. Super. Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Mamy już sobotni poranek, jesteśmy na miejscu. No ja już wstałem, Dorota jeszcze śpi. Pokażemy wam, gdzie stoimy. No zobaczcie, jaka miła niespodzianka. O, tutaj mamy latarnię. Stoimy przy samej plaży, przy latarni. A obok stoi nasz kolega. Nawet nie wiedzieliśmy, że jest. Także jest Rafał z tatą, oni zawsze razem. Coś wam powiem, kupiliśmy fajny ser wczoraj pleśniowy.
Już wam pokażę. Czekajcie, to jakieś oliwki. No powiem wam szczerze, jeżeli jesteście miłośnikiem takich serów, my raczej nie. Smród w całym kamperze, <laughs> słuchajcie, wyrzucamy go. No nie da się wytrzymać, słuchajcie, no wiem, że niby czym bardziej śmierdzący, tym powinien być smaczniejszy, ale no nie da się tego zjeść. No słuchajcie, w całym kamperze śmierdzi, okno mamy otwarte, zobaczcie, bo no wyrzucamy go, no niestety, no. No nie da się tutaj wytrzymać. Dzień zaczynamy od kawki. Jemy śniadanko i lecimy nad morze. <laughs> Tak sobie stoimy. Latarnia. I Dorota, hello.
Hej, dzień dobry!
Idziemy na plażę, ale najpierw musimy śmierdzący ser wyrzucić. <laughs> Dori, jak pachniał serek, który wybrałaś? <laughs>
I znajdujemy się już pod samą latarnią morską. Ja właśnie tutaj niedaleko stąd pochodzę, tak więc tu często przebywaliśmy. Musimy z dziećmi w ogóle przyjechać i wejść na samą górę latarni morskiej.
No zobaczcie, za nami jest ta latarnia. Ale w nocy jak się fajnie świeci i tak obraca się, nagramy wam wieczorem dzisiaj, pokażemy wam, jak to wygląda. Mega fajny widok.
A tuż za nią jest oczywiście morze. Idziemy zobaczyć.
Idziemy, no.
Znajdujemy się przed głównym wejściem. Ciekawe, ile bilety kosztują. Zobaczymy może. A platforma widokowa, zobaczcie, znajduje się aż na 37. piętrze. A, 15 zł.
O, dziecko dyszkę.
A dziecko dyszkę. O kurde.
O kurde, zobaczcie, jakie zejście do morza. Ale schody strome.
Ale fajnie, lecimy.
Idziemy, no. Tam już widać morze. No, ale schody, słuchajcie, strome. Uhuhu.
Chyba więcej niż na tą latarnię.
I jak już zejdziemy do plaży, słuchajcie, w prawo możemy pójść do Pogorzelicy, natomiast w lewo do Rewala i Trzęsacza. O, jak tu ładnie. Ale nadal jesteśmy wysoko, nie Dori?
Tak, Jarek.
Idziemy w stronę Pogorzelicy. Zobaczymy, czy coś jest czynne. Ja tutaj dawno nie byłem. Ty chyba też?
Oj, dawno, dawno.
<laughs> No, także idziemy plażą.
<laughs> Lecimy plażą. Fajna pogoda, co prawda słońca nie ma, ale jest ciepło.
Ale ciepło jest, fajnie. Jutro ma być pięknie. Cieplej, zobaczymy. Ale jest spoko, nie ma wiatru. Temperatura około 11 stopni, także bliżej wiosny już. A my sobie tak zaplanowaliśmy, słuchajcie, wzięliśmy stroje kąpielowe, bo tutaj jest basen w Sandra Spa w Pogorzelicy. Chcieliśmy iść, ale mamy chyba 3 kilometry. Nie wiem, czy nam się będzie chciało. I wpadłem na pomysł, może mówię do Doroty, może sobie zamorsujemy jutro.
Jak już wzięliśmy te stroje.
<laughs> No, może sobie zamorsujemy.
<laughs> A co?
Taka fajna woda. <laughs> No zobaczcie, jak tu ładnie. Taka wioska rybacka.
Wioska ryba.
<laughs> Ale mają ze 30 skrzynek śledzi, słuchajcie, rybacy.
Co tam ma takie te ryby?
Ale tutaj te wielkie mewy, rybitwy chyba, rybna wyciągały, zobaczcie. Flądra.
Tu jeszcze naprawdę.
Tu kolejne, o. A, to są dorsze. To chyba rybacy je filetowali i dorsze zostały. Takie już same ości.
Idziemy, idziemy i dojść do tej Pogorzelicy nie możemy. Myślałem, że to tak szybko.
Ty zawsze myślisz wszystko szybko, nie?
No, nie, spoko, idziemy. Dzieci nie mamy, dzieci u dziadków, także nie marudzą, a my lubimy dużo chodzić, także nabijamy kroki. Kurde, ale dałem lipę, powiem wam.
No dałeś, dałeś.
No, Dorota mi mówiła wczoraj, żebym wziął leżaki, takie mamy plażowe składane.
I to nie tylko wczoraj, cały tydzień go prosiłam.
No, miałem spakować do kampera i zapomniałem, a jest tak ciepło, żeby się fajnie tak posiedziało, nie? Na plaży.
Tak, bez dzieci nikt nie marudzi.
No, piwko w dłoń i można siedzieć, leżakować.
Bez...
<laughs> Kurde, ale numer, dalej nie pójdziemy. Zobaczcie, tutaj taka rzeka wpływa. I niestety oddziela nas od Pogorzelicy. <laughs> Nie pójdziemy tam. Ale lipa.
To już jest w takim razie Pogorzelica, pamiętam to. To pójdziemy i mostkiem przejdziemy i na drugą mańkę.
Aha, tam jest mostek?
Jasne?
No to idziemy, idźcie z nami, chodźcie. Słuchajcie, jest mostek, faktycznie trzeba przejść przez mostek. I już jesteśmy w Pogorzelicy, także zobaczcie. Tutaj przed nami jest mostek. O.
Niebezpieczny. Uhu. Czekaj. Ja się boję takich przestrzeni.
O, żeby ci telefon nie wypadł, uważaj.
Nie jest, że nie jest zakryte.
I już na drugiej stronie. <laughs> Idziemy przez taki lasek, krótką ścieżką i już przed nami znajduje się Sandra Spa, także tutaj możecie sobie na aquapark przyjść, na basen. No i tutaj macie Sandra Spa i aquapark, zobaczcie. Można przyjść, Dorcia, wykąpać się, nie jako gość po prostu, nie trzeba być gościem.
Jak zabraknie wody w kamperze?
Ale nie trzeba być gościem hotelowym chyba.
No nie.
Nie. No.
Jednak musimy iść w lewo do centrum Pogorzelicy. Idziemy zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Ale ogólnie to wszystko pozamykane poza sezonem, nie Doris? Lepiej chyba Świnoujście Międzyzdroje, jak chcecie gdzieś chodzić po jakichś restauracjach. Ale tak, żeby pochodzić, to spoko. A latem pewnie pełno ludzi tutaj. <laughs> Nie?
Co nie, Dori?
Co nie, Dori?
Tak, Jarek.
No. Jesteśmy w Pogorzelicy. Słuchajcie, już zrobiliśmy 6,5 tysiąca kroków. To daje 4,5 kilometra. Już jakoś w nogach czuję dzisiaj, nie wiem czemu. <laughs> A ty, Dori?
Tak średnio najeżdżam, jest fajnie.
No. Ale fajnie, jesteśmy w Pogorzelicy. Zobaczcie, tu się zaczyna. Tak to wygląda. Oczywiście pusto.
Wszystko pozamykane, nie?
Idziemy dalej. No, wszystko zamknięte. Tak to wygląda na mapie.
Stąd przyszliśmy.
Tu stoimy przy latarni.
Tutaj w tej bazie rybackiej byliśmy. Co tam był połów?
Tutaj widzieliście śledzie. I jesteśmy tutaj. Wiecie co? Jedyne co otwarte w tej Pogorzelicy to Żabka. Wszystko zamknięte. Wszystkie knajpy pozamykane. Wszystko w sezonie się tylko dzieje.
Pano słychać.
Dori zakupuje hot doga.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Wiem, no to jest to.
Słuchajcie, wszystkie knajpy zamknięte, ale trzeba sobie jakoś radzić. Żabkowe zakupy zrobione. Ja to bardzo lubię z tych polskich piw ten Miłosław, słuchajcie. <laughs> A Dorota garaż. <laughs> Idziemy na ławkę. No prawie już nad morzem jesteśmy. Uwaga, odwracam kamerę. Uwaga. Zero ludzi. O, tam daleko widać naszą latarnię, gdzie stoimy.
Ale słuchajcie, no niesamowite to jest, że tutaj nie ma nikogo. Plaża jest pusta, nie ma nikogo, co nie? W ogóle.
Tu jest właśnie fajnie poza sezonem, dlatego my nad nasze polskie morze zawsze jeździmy. Jesień, zima, wiosna.
Tak.
Bo w lato to wiadomo, tu jest tłoczno, zawsze ciężko zaparkować i w ogóle mnóstwo parawanów naszych kochanych polskich.
No. Wtedy wybieramy, latem wybieramy jeziora, po Jezierze Drawskie, nie?
No i Rugie.
No, Rugie, Niemcy, tam jest spoko, nie? Na plaży. Bo latem tutaj w Polsce to jest naprawdę jeden na drugim, nie ma gdzie zaparkować.
Ale kochamy nasze polskie Morze Bałtyckie, dlatego uwielbiam tutaj przyjeżdżać, ale właśnie w tym sezonie jak teraz.
Najładniejsze plaże. <laughs> No. No zobaczcie, nikogo tu nie ma. Słońce wychodzi, słuchajcie, jest mega ciepło, a my wracamy już do Niechorza. I niestety natrafiliśmy na przeszkodę, słuchajcie. Znowu ta rzeczka. <laughs> I teraz pytanie, czy idziemy naokoło tym mostem, czy przechodzimy, ściągamy buty i przechodzimy przez tą rzeczkę.
Ja bym przeszła, tylko w sumie nikt tu nie chodzi i ona jest trochę jakby taka brudna, brązowa.
No. Taka brudna, taka brązowa jakaś. Zobaczcie sami.
Iść czy nie iść?
Ale lipa, musimy iść naokoło niestety. Tam jest głęboko. Z metr. <laughs> A przypominam, że jest zima jeszcze. <laughs> Tylko spójrzcie, tutaj są bobry, ale ładnie obgryzł, zobaczcie.
No, robota piękna.
No, mega, jak równo. <laughs> No, to drzewko zaraz poleci. Tą rzeczkę musimy przejść, tak to tutaj wygląda, zobaczcie. Przed nami znowu ten dziwny mostek, zobaczcie. No ale niestety trzeba przejść przez tą rzekę. Cyk.
Ja pierdzielę.
A teraz Dorota w roli głównej. <laughs>
Nie mieli innych schodów. Jakoś zasłonić to mogli. I tadam, jesteśmy w Niechorzu. Zapraszamy dalej z nami.
Idziemy gdzieś do restauracji zjeść rybę, bo w sumie w tym roku jeszcze chyba nie jedliśmy, nie? Nad morzem.
Nie.
No, zobaczymy. Gdzieś kolega nam powiedział, że w Niechorzu jest jakaś knajpa otwarta. Schodzimy z plaży i szukamy restauracji. Spotkaliśmy zaparkowanego kampera. Zobaczcie, tu sobie ktoś stanął też, jak fajnie. Blisko morza. No zobaczcie, jesteśmy w centrum Niechorza, tak to wygląda tutaj. Tylko wszystko zamknięte oczywiście, ale gdzieś ponoć jakaś smażalnia ryb jest czynna. <laughs> Zobaczymy. Jestem w szoku, no to <laughs> Niechorze się ciągnie. Tu końca nie widać, duże miasto, powiem wam szczerze. Może nie tak duże jak Świnoujście czy Międzyzdroje. O, oceanarium. Kurde. No, spore. Tutaj jeździ nawet kolejka taka wąskotorowa. Też taka atrakcja turystyczna. To już zaczyna się coś dziać. Tutaj kolega nam polecał tą knajpę. Zobaczcie, jaki mały kucharz tu gotuje. <laughs> Nie, Dori? Idziemy, pod kasztanem to się nazywa, nie? Takie menu. Doris w oczekiwaniu na dorsza. No powiem wam, że to mega wygląda.
A dobra, Iwka wie, że ona ma dzisiaj zły dzień, a dobra, poprawi. Nie, Marianna jest po prostu, no nie ma lepszej.
Dorota nawet fotografuje. <laughs>
Pięknie, no. Jemy, spróbujemy, zachwalają, tak więc
No, porcja duża, nie?
zabieramy się. No.
Ale masz szefową dobrą dzisiaj na obiad zaproszenie.
I jak Dorcia?
No bardzo smaczne.
Mega, powiem wam, super, spoko.
Polecamy bardzo, fajnie podane.
Duże porcje, duże porcje.
Tak, najedliśmy się.
No.
Ile za porcję było 50 zł, czyli dasz surówka i frytki.
Ale dużo frytek, duży dorsz, 3 surówki, tak, tak.
3 suróweczki fajne.
No spoko, spoko, polecamy.
Polecamy bardzo.
A tu jesteśmy blisko morza, słuchajcie, wszystko zamknięte, zobaczcie. Jakaś tawerna rybacka. A jesteśmy tutaj, gdzie wcześniej ci rybacy tutaj te śledzie łowili. Zobaczcie. Ale wszystko pozamykane. <clears throat> No, już zachód słońca się zbliża. Kutry stoją na plaży.
Idziemy na latarnię morską.
No, do kampera. <laughs> Znowu schody. <laughs> A tu morze. A my tak idziemy, słuchajcie, górą. Zobaczcie, jak tu ładnie widać wszystko. Zobaczcie, po lewej stronie macie park miniatur. A tutaj robią z tej strony. Zobaczcie, tutaj, nie wiem, kopią jakąś fosę chyba. Tutaj taki młyn, wiatrak. Chata taka stara ze strzechy. Także coś tutaj będzie na pewno płatne.
A zaraz za tym jest latarnia.
A za tym jest latarnia, gdzie stoimy, no.
A tam tutaj za tym budynkiem już nasz kamper stoi.
Tak. No. A tu pełno apartamentów. I zbliżamy się do naszego kampera, słuchajcie.
Już widać naszego kampiego.
No, piękny zachód słońca.
Prawie że zachód słońca właśnie, cały dzień śmigaliśmy, nie?
Tak. No, cały dzień. <laughs> A słuchajcie, ten napis jest w nocy podświetlany, także przyjdziemy tu wieczorem, pokażemy wam. Mega to fajnie wygląda. Niechorze. I latarnie również. A my tu stoimy, zobaczcie. Jesteśmy na miejscu. Niechorze wieczorem. A na górze latarnia. Cześć, witajcie, hello.
Cześć, dzień dobry w kolejnym dniu. Mamy niedzielę, piękne słońce świeci, a my znowu wyruszamy na plażę.
No. <laughs>
Chodźcie z nami.
Idziemy.
Miłego dnia.
Start.
Chodźcie.
Tak sobie spaliśmy dzisiaj. Sami, Rafał pojechał już chyba o 6 rano. I znowu te schody. <laughs> Ale zejście na plażę jest takie tutaj. Idziemy. <laughs> No dzisiaj idziemy w przeciwnym kierunku, w lewo, do Rewala.
Tak, idziemy zobaczyć, czy tam ludzi jest tłum.
Tak, tak. A tu tak śmiesznie, takim betonem się idzie. Jeszcze wysoko od plaży, ale zaraz będzie zejście.
Zobaczcie proszę, jak tutaj podmyło morze, że te drzewa jeszcze nie pipnęły. Żywioł to żywioł jednak. Ale jest pięknie. No i Jarosław, jak obiecał, morsuje do kolan. <laughs> Jaka woda?
Cieplutka. <laughs> No, daj spokój.
<laughs> Nie dla nas morsowanie.
O kurde. A, kości mi pękają. O Jezu. O kurde.
My się nie nadajemy.
Nie.
Słuchajcie, wczoraj tak chodziliśmy i chodziliśmy do tej Pogorzelicy i nie wiadomo kiedy zrobiliśmy ile? 13 kilometrów po plaży.
Tak, tak, no.
My kochamy chodzić wzdłuż morza, po prostu całe dnie bym tak mogła.
Dzisiaj już nie pobijemy tego rekordu, nie ma szans.
Nie, dzisiaj już nie,
<laughs> Zobaczymy, ile zrobimy.
ale korzystamy.
No słuchajcie, koniec plaży. Trzeba przejść przez te kamienie, ale niestety zobaczcie na Doroty buty i zrozumiecie, dlaczego dalej nie pójdziemy. Teren, teren, żelazka. <laughs>
Jeszcze coś masz do powiedzenia? Hello!
I co, niedługo trzeba będzie się zbierać, nie? <laughs> Do domu.
Tak, koniec weekendu zaraz, ale korzystamy dzisiaj, piękne słońce.
Tak.
Który dzisiaj trzeci może?
3 marzec.
Trzeci, 3.03.
No, słuchajcie, po dzieci musimy jeszcze jechać do teściów. <laughs> A jutro do szkoły.
Praca, szkoła, tydzień, ale szybko zleci i tylko byleby odliczać do kolejnego weekendu.
Tak. No. Już plany w głowie się rodzą na kolejny weekend. Kolega mówi, że już kociołek szykuje. <laughs>
Chyba z ogniskiem polecimy, leżaczki rozłożymy, już się chce po zimie.
No. Tak, tak. Powiem wam, że mega mi się podoba ta miejscowość Niechorze czy Pogorzelice, tam gdzie wczoraj byliśmy. Zobaczcie, w prawo, w lewo, zero ludzi, nikogo. Zobaczcie w drugą stronę. Nikogo. I powiem wam, że teraz poza sezonem, tak jak wczoraj chodziliśmy do Pogorzelicy, poszliśmy, pełno miejsc parkingowych jest, nie Dorcia? Bezpłatnych.
Teraz nie ma problemu z zaparkowaniem.
Wszędzie możecie zaparkować, tak naprawdę wszędzie, naprawdę.
I wszędzie na parkingach jest oznaczenie, że od 1 czerwca właśnie.
Tak, tak. Płatny parking od 1 czerwca.
Płatny parking.
A teraz w marcu, no pusto tu jest, naprawdę super.
Śmiało przyjeżdżajcie i korzystajcie jak my.
No, bo na przykład Świnoujście, Międzyzdroje to już tam tłoczno się robi, nie? Kołobrzeg, ale tutaj, kurde, jak na bezludnej wyspie. <laughs> Co nie, Dori?
Tak, Jarek?
No, tak ma być. O, fajnie. Ale widok, mega.
Pięknie.
No.
Siadam. No my już jesteśmy prawie przy kamperze. Zobaczcie, jaka tutaj biegnie szeroka ścieżka rowerowa, także zabierajcie ze sobą rowery, rolki, co jeszcze?
Rolki.
Hulajnogi, o, my mogliśmy wziąć, jak oczywiście nie wzięliśmy.
Nie przygotowaliśmy się do tego wyjazdu. Najgorzej, że zapomnieliśmy leżaków na plaży.
No, leżaki to podstawa. Taka pogoda.
Bosko jest.
Baja. <laughs>
Jesteśmy przy naszym kampusiu. Zobaczcie, jak on sobie pięknie słoneczko stoi na tle latarni morskiej.
My się z wami już żegnamy, ale słońce świeci prosto w oczy. Słuchaj, nic nie widzę.
Dziękujemy, że z nami byliście. Super cudowny weekend za nami. I do zobaczenia pewnie w kolejnym weekendzie.
<laughs> Dokładnie. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!
<laughs> Pa. Kamper już odpalony. Lecimy po bambiki i jeszcze na rosół od teściowej, bo się chwaliła, że zrobi makaron z własnej roboty.
No jak zawsze.
No, także jedziemy, spróbujemy dobrego rosołku i ciśniemy na chatę.
<laughs>
Hejo!
Pa!
Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.